Wypływaliśmy na nieznane wody na terytorium wroga. Nasza misja była klarowna: zrealizować ambitne zadanie, pozostać niezauważonym. Spojrzałem na czterech oficerów. To właśnie oni byli tymi, z którymi miałem iść na wojnę. To właśnie im miałem powierzyć życie ponad stu członków załogi. I to potencjalnie z nimi miałem umrzeć.
Świetny moment takiej nauki dla nas.
My tak naprawdę w grze jesteśmy jednak bardzo mocno wchodzimy w rolę osób, które grają.
Firma to taka łódź podwodna. Członkowie załogi to nasi współpracujący.
I próbujemy to jednak przekładać na osobowości i to się tak naprawdę potwierdza.
Klarowność, kompetencje, kontrola. Dive Culture.
To, co zrobiliśmy potem, to była próba popatrzenia na to, co moglibyśmy zrobić inaczej, lepiej.
Doszliśmy do jednego takiego kluczowego wniosku, że musimy zbudować zespół.
No, myślę, że jest pełniejsze zaangażowanie w samą naukę.
Trzeba to zrobić, trzeba zdobyć, trzeba zastrzelić. Yy, takie prawdziwe trochę jednak emocje.
Towarzysze wyprawy, możliwość popłynięcia tym okrętem w waszym towarzystwie przepełnia mnie dumą. Dziękuję.